Syn Edyty Górniak sprzedaje swoje ciuszki, ceny zwalaja nóg, chce trzy tysiące złotych za bluzę. Wraz z nadejściem wiosny, Allan Krupa, posluchaj, postanowil rozstać się z rzeczami, które zalegały na dnie jego szafy. Raper nie zwlekajac, wystawil swoje ubrania na portalach aukcyjnych, by szybko znaleźć nowych nabywców. Nie każdy jednak będzie mógł sobie pozwolić na skorzystanie z jego oferty. Bo o ile dwadzieścia złotych za dresy to faktycznie dość niewygórowana cena, tak ponad tysiąc osiemset złotych za buty lub trzy tysiące za bluzę to już całkiem sporo. Nawet jeśli ta rzekomo wyjątkowa bluza wyszła spod ręki wybitnego projektanta Filipa Pleina. Myślicie, że to dobry sposób na podreperowanie budżetu? Allan w końcu tak jak sławna mama postanowił związać się zawodowo ze scena, a to jak wiemy niełatwy zawód. Edyta Górniak z zaangażowaniem wspiera swojego pierworodnego syna Alana Krupę, który wraz z wejściem w pełnoletność zdecydował się pójść śladem sławnej mamy i rozpocząć karierę w showbiznesie. Mama nie tylko sprawiła mu niezwykły prezent urodzinowy i zafundowała mu pierwszy teledysk, zobacz. Jakby tego było mało, zaprosiła go na scenę podczas ubiegłorocznego Sylwestra, rozsławiając go jeszcze bardziej. Dumna mama nie do końca akceptuje jednak przekleństwa, które pojawiają się nagminnie w twórczości syna. Jednak rozumie, że gatunek narzuca mu pewne konwencje tekstowe. Natomiast tyle, co tam jest przekleństw, to ja nie słyszałem przez całe jego życie. To było dla mnie trochę dziwne. Niby w muzyce miękko to wchodzi, ale do mnie się nigdy tak nie odezwał. Nawet jak czasami tak porządnie się sprzeczaliśmy, to on nigdy nie powiedziałby takiego słowa. Wiadomo, że jak się powie pewne słowa, to już się ich nie wycofa. Więc on nigdy nie przekroczył tej granicy. Ja kiedyś przekroczyłem, to powiedział, że pięknie na niego mówię. Ale jestem zaskoczona, że on tego języka użył w sposób wyrafinowany. Ja nie lubię przekleństw, około mi się to nie do końca podoba. Natomiast akceptuję to, bo rozumiem, że taki jest język hip-hopu, powiedziała Górniak dla Jastrząb Post.